Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dostaję, dostałem parę głosów z prośbą, nawet z pewnego rodzaju pretensją, dlaczego milczę, dlaczego nie odnoszę się do wydarzeń bieżących. Zwracam się przede wszystkim do ludzi z mojej szkoły ewangelizacji. No i twierdzę, że powinniście już sami myśleć, macie wiele lat formacji, a więc myślcie sami, ale tak rozumiem, że może chodzi mniej o meritum mojego wystąpienia, bardziej żeby się w ogóle pokazać i jakoś być, pobyć razem. No więc dobrze. Wypowiem się więc w paru sprawach. Obecny czas jest zdecydowanie czasem wojny i oblężenia. Jesteśmy pod wpływem agresji jako Kościół i nie jest to najlepszy czas na dialog. Oczywiście trzeba próbować, ale czas oblężenia dialogowi nie sprzyja. Ja proponuję następujące rozwiązanie. Po pierwsze, najbardziej bezpośrednie, trzeba czynić opór, opór fizyczny wobec prób naruszenia spokoju naszych świątyń i naszych liturgii. To ma być opór fizyczny. Należy też czynić obronę, bronić naszych kapłanów, naszych pasterzy, naszych wiernych, a więc opór katolicki i obrona katolicka. Natomiast <clears throat> nie należy, to jest fizyczny opór i fizyczna obrona, ale zasadniczo o charakterze defensywnym. Raczej nie atak, na pewno nie atak z naszej strony. Gdy chodzi o akustykę, na przykład czy modlić się, czy krzyczeć, czy przekrzykiwać się, sądzę, że bardziej wymownym będzie milczenie. Nawet nie modlitwa. Modlitwa rozjusza drugą stronę, czyni nas jak gdyby lepszymi, tymi bardziej moralnymi, tymi wznioślejszymi. Wydaje mi się, że to jest troszeczkę manifestowanie zanadto. Takie wręcz mo- można odnieść wrażenie, druga strona odniesie wrażenie, że epatujemy modlitwą i aktami pobożności. Dlatego, żeby tego uniknąć, proponuję modlitwę cichą, modlić się cichutko, raczej milczeć. Łagodnie się uśmiechać, chyba że nawet uśmiech będzie interpretowany źle, no to wtedy starać się kochać wewnątrz, a nie na zewnątrz. <clears throat> Proszę wszystkich mężczyzn z mojej szkoły, ale, na, ale też kobiety, jeżeli chcą, <clears throat> nie chcą pozostać w domach, żeby wsparli grupy samoobrony, które, które stawiają właśnie katolicki opór i nie dopuszczają do świątyń i naruszenia godności świątyń oraz godności naszej liturgii. I bronią księży oraz bronią wiernych. Czy warto rozmawiać? Zawsze warto rozmawiać, kiedy można. Tak jak już powiedziałem, w czasie oblężenia będzie trudno. Bo z czym mamy do czynienia? Jest to zdecydowanie wojna aksjologiczna, jest to wojna duchowa przede wszystkim, potem wojna aksjologiczna, czyli o wartości. Jest to wojna moralna, więc jest to prawdziwa rewolucja. Nie chodzi tutaj o przejęcie władzy. Fragmentarycznie tak, tutaj chodzi o czym się różni rewolucja od wojny. Wojna, w wyniku wojny staramy się przejąć władzę. Wojny domowej czy wojny zaborczej. Natomiast tutaj w rewolucji jest próba nie tylko przejęcia władzy, ale przemiany całego porządku. Rewolucja więc jest wojną totalną, wymierzoną nie tylko przeciwko władzy dotychczasowej, ale przeciwko wszystkim wartościom, przeciwko staremu ładowi świata. Chodzi więc o to, aby ten świat przewrócić do góry nogami, wprowadzając antyświat. Na miejsce wartości, antywartości, na miejsce obecnego ładu, antyład, inny ład, inne wartości. Tak naprawdę antywartości. I część tych manifestantów to zdecydowanie <clears throat> ludzie, którzy są pogrążeni tą ideę, w tej idei rewolucji, z nimi nie da się rozmawiać. Oni są już przekonani. Do czego zmierza ta rewolucja? Ona po, poprzez rewolucję, aby poprzez zniszczenie dotychczasowego porządku chodzi o wprowadzenie na miejsce obiektywizmów, czy to obiektywizmu objawienia Bożego, prawa Bożego, prawa natury obiektywizmu, obiektywizmu praw racjonalnych, praw sumienia, obiektywizmu praw stanowionych przez większość, wprowadzić poprzez anarchię, anarchię rewolucyjną, wprowadzić, wyjść spod tego pressingu, spod tej opresji obiektywizmów i wprowadzić świat subiektywizmów, czyli egotyzmów. Celem tego jest hulaj duszo, piekła nie ma, jest swawola. A celem tej, tej anarchicznej swawoli jest oczywiście użycie, rozkosz, przyjemność, hedonizm, epikureizm, ale w takim wyda- wydaniu już zwierzęcym, hedonistycznym. Jest to więc ruch dekadencki, duch, który, ruch, który kończy się śmiercią, samozniszczeniem i innych zniszczeniem. No ale cóż, Tytan, Titanic jak gdyby tonie, zabawmy się jeszcze. To co, coś chyba w tym klimacie.
Owszem, <clears throat> nie wiadomo jaka, jak liczna jest ta grupa już, przeko- prze, już takich y, prawdziwych rewolucjonistów, przekonanych, których się nie da przekonać. Y, Wobec takich rewolucjonistów, y, jak mówi Cejrowski bodajże, to są lewacy, czyli lewactwo jest taką grupą ludzi, którzy, która neguje zarówno y, naturę rzeczywistości, naturę bytów, a więc oczywistość, neguje fakty historyczne, a więc historię i neguje również logikę, a więc racjonalność. No więc z, taką, z takimi ludźmi, którzy negują mm, naturę rzeczywistości, oczy, o, oczywistą naturę rzeczywistości, negują to, co wydarzyło się wczoraj i przedwczoraj i to jest dla nich nieistotne, nie ma w ogóle znaczenia, nie ma żadnych konsekwencji, nie powinno być żadnych konsekwencji. I jeżeli oni negują racjonalność, logiki, logikę, no to oni negują rozum, więc na, a ponieważ dialog może się odbywać tylko na argumenty ro, racjonalne, a więc dialog jest zawsze między rozumem, owszem, między sercami też, ale nie, nie z pominięciem rozumu, dlatego dialog z bolszewikami jest niemożliwy, stąd to hasło Boga się bój, bolszewika bij. Ono obecnie nie powinno zapraszać do gwałtu, do ataku, do gwałtu, ale powinno uświadamiać nam, że nie da się, <clears throat> nie da się z bolszewikami rozmawiać, ponieważ oni rozmawiać, wchodzić w dyskurs, wchodzić w jakiś, w jaką, w jakiś dialog, yy, oni absolutnie nie mają zamiaru. <clears throat> Ale w, w ramach tych manifestantów to jest chyba znakomita mniejszość. Natomiast większość to są ludzie gniewni i zmanipulowani. Gniewni z dzieciństwa, ze złych, patologicznych lub dysfunkcyjnych rodzin. Gniewni z powodów grzechu Kościoła też. Gniewni z powodu mm, no, innych braków, nie tylko w rodzinie i w kościele, ale też w szkole, w społeczeństwie. Mm, gniewni, bo wychowani przez media i to te społecznościowe, gdzie hulaj duszo piekła nie ma. Gniewni, bo zranieni oczywiście, z jednej strony. A z drugiej strony są zmanipulowani. No na przykład zmanipulowani, czyli okłamani. Tutaj wyliczyłem takie cztery kłamstwa. Pierwsze kłamstwo, akurat w tej naszej sytuacji, kłamstwo o prawie kobiet. Jak, jakoby ta legislacja Trybunału Konstytucyjnego, czy raczej nie legislacja, tylko legislacja samego konstytucji, paragrafu trzydziestego ósmego Konstytucji, zmuszała kobiety do heroizmu w sprawie rodzenia dzieci poczętych. Po pierwsze, nie jest to heroizm.
<clears throat> Bo rodzenie się odbywa samo z siebie. Owszem, rodzenie jest pewnym bólem, pewnym dyskomfortem, jest ciąża i rodzenie, dużym na pewno dyskomfortem, no ale, ale niekoniecznie jest to heroizm przy współczesnej pomocy medycznej. medycznej. Tak więc nie jest to naruszenie prawa kobiet, nie jest to zmuszanie kobiet do heroizmu. Poza tym pamiętajmy o tym, że <clears throat> gdy, za, gdy zabrania się kobiecie poz, pozbycia się ciąży, to nie chodzi o to, żeby obciążać kobiety, tylko chodzi o to, żeby nie obciążać dziecka. Nie może być tak, że kobieta będzie korzystać ze swoich praw za cenę praw twoich albo moich. Nie może być tak, że kobieta będzie korzystać ze swoich y, y, praw y, za cenę praw dziecka. Y, są prawa kobiety, ale są też prawa dzieci. I chodzi o to, żeby te prawa nie kolidowały ze sobą. Taka jest zasada umów społecznych. <clears throat> Drugie kłamstwo to jest kłamstwo o aborcji, mówiące o tym, że to jest część mojego ciała. No tylko, że aborcja w tej chwili wygląda często tak, że albo krajają na żywca, albo kiedyś solili jeszcze, kiedyś też wy, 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 wyciągali jakoś to dziecko, ale teraz się prowokuje poród, wysysali, przepraszam, nie wyciągali, tylko wysysali dziecko. Natomiast teraz się często prowoku, prowokuje poród i to dziecko umiera w wyniku nie, niewydolności oddechowej, umiera poprzez podduszanie, poprzez duszenie się po prostu. Ono nie potrafi oddychać, no więc ono się dusi. Nie wiem ile minut, nie wiem, może godzin. Ono leży sobie w takiej bodajże miseczce metalowej, malutkie i się dusi. Jest to cierpienie, którego nie można opanować paliatywnie ponoć. A więc to jest tortura. Te dzieci umierają w torturach. Gdyby uczestnicy tych manifestacji zobaczyli film, jak to wygląda, podejrzewam, że zemdleliby. Jest kłamstwo o, o konsekwencjach legalizacji, legislacji obecnej, czyli o penalizacji kobiet czyniących aborcję. Zdaje się, że nie chodzi o to, aby penalizować, aby wsadzać kobiety do więzień, że nie o to chodzi. Już lepiej robić to z lekarzami, a nie z kobietami. Kłamstwo kolejne, czwarte, o niesprawiedliwości Trybunału, orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. No, artykuł trzydziesty ósmy Konstytucji zapewnia ochronę, gwarantuje ochronę życia od jego poczęcia aż do naturalnej śmierci, a więc nawet właściwie, nawet nie tylko te dzieci z syndromem Downa czy z chorobami nieuleczalnymi, ale również dziecko, Jakiekolwiek dziecko, nawet poczęte w gwałcie, ma prawo do życia według konstytucji. Tak więc, tak więc Trybunał orzekł tylko fragment i wziął pod ochronę tylko znaczną, może większość tych dzieci, które do tej pory abortowano, czyli codziennie w, w naszym kraju abortowano około trojga dzieci, czy czworga. No ale są jeszcze dzieci z gwałtu, ich jest bardzo mało i są dzieci nieuleczalnie chore, ich też jest mało w skali kraju, ale, ale one są, one też mają właściwie prawo do, do życia według konstytucji, tak więc, tak więc, mm, tak więc aborcja jest nie, niekonstytucyjna, jest wbrew konstytucji R P. Tak, więc to jest ta grupa gniewnych, zmanipulowanych, gniewnych, oszukanych, z którymi należy rozmawiać, oczywiście, próbując przeciągnąć ich na stronę światła, na stronę prawdy. Wreszcie jest grupa zabawowa, która po pasywności kwarantanny i po izolacji kwarantanny no, chce się wyszumieć. No i oczywiście z tą grupą ciężko jest rozmawiać, dlatego że oni, oni są emocjonalni, oni są zabawowi, ludyczni, nie są racjonalni, no ale oczywiście też można, można próbować. Tak więc na trzy grupy, które, które stanowią tę demonstrację, tylko z grupą pierwszą właściwie nie ma szans na, na dyskurs, na rozmowę. <clears throat> Pojawiają się głosy ze strony katolickiej, że prawo nie jest ważne, lecz serce, nawrócenie serca. Tak się wypowiedział Szustak, ojciec Szustak, tak się wypowiedział chyba też Zieliński. No a więc, a więc yy, i tak się wypowiadają też chyba ten list tych zwyczajnych księży. No jest to kompletnie nieracjonalna idea, utopijna. No kto będzie się cieszył z tego, gdy powiemy, że prawo jest opresyjne, że, jest, że nic nie daje, że nie wychowuje człowieka, że nie jest potrzebne? No kto będzie się cieszył? No będą się cieszyć seryjni zabójcy i będą czekać na nawrócenie serca policji kryminalnej. To jest utopia. Celem prawa nawet nie jest wychowywać. Celem prawa, na przykład tego prawa dotyczącego aborcji, jest ochronić te dzieci przed morderstwem. Tyle. Tu nie chodzi o wychowywanie, tu chodzi o ochronę. Ja też nie chcę, żeby... Ja nie chciałbym, żeby, żeby polskie państwo czekało na nawrócenie serca mordercy, który ma mnie zabić, albo ojca Adama Szustaka. Ja wolę, żeby, bo możemy się nie doczekać na nawrócenie tego mordercy. Możemy się doczekać czego innego. Ja wolałbym, żeby polskie państwo wytropiło tego mordercę <clears throat> i ukarało go jeszcze przed tym, jak on zdąży uskutecznić swój zamiar.
Prawo sprawiedliwe, stanowione, ma swoje walory. Przy czym pamiętajmy, że jest prawo boskie, objawione, prawo wynikające z naszej natury i wreszcie jest prawo stanowione na chłopski rozum, na podstawie zdrowego rozsądku przez społeczność. Otóż jakiekolwiek prawo, ale sprawiedliwe, ma następujące walory. Przede wszystkim na początku epistemologiczny walor, czyli poznawczy. No, to, to prawo komunikuje mi, jeżeli babcia tego nie zrobiła, matka i ojciec, no to prawo komunikuje mi, co jest dobre, co jest złe, jeżeli jestem niewychowany dobrze. Dalej, walor aksjologiczny, czyli prawo umacnia, pozycjonuje, umacnia w społeczeństwie właśnie wartości. Do, dobro chroni i umacnia dobro. <clears throat> Prawo posiada jednak pewien walor pedagogiczny, walor prewencji. Uprzedza sankcją, która tym, tym mieczem, który wisi, mieczem Damoklesa, który wisi nade mną, uprzedza o konsekwencjach i powoduje wyhamowanie swawoli ludzkiej. Prawo ma walor dyscyplinujący poprzez strach. Wreszcie <clears throat> strach przed karą. Wreszcie prawo, na przykład przed nieuchronnością kary i przed wysokością kary. To, to, to robi wrażenie i dyscyplinuje ludzi swawolnych. Wreszcie prawo przywraca naruszoną sprawiedliwość. Jeżeli moje prawa albo y, obowiązki moje, czyli ja nie wypełniłem swoich obowiązków, albo ktoś naruszył moje prawo, moje, moje prawa. No więc poruszenie, naruszenie sprawiedliwości wymaga przywrócenia sprawiedliwości. I właśnie prawo powinno wyrównywać poprzez zapobieganie, poprzez karanie. <clears throat> Gdy zapobiega, to nie pozwala naruszać sprawiedliwości, a gdy karci, to egzekwuje i wyrównuje, egzekwuje sprawiedliwość. Jest to dobra rzecz. No na przykład, jeżeli manifestacja wchodzi do kościoła i przerywa mszę świętą, to ja bym bardzo sobie życzył, żeby prawo stanowiło, że wszystkie osoby, które to uczyniły, zostaną im odebrane dokumenty, zostaną nałożone na nich grzywny w procesie dwadzieścia cztery H albo czterdzieści osiem H i w ciągu tygodnia te grzywny zostaną wyegzekwowane, na przykład w wysokości dziesięć tysięcy złotych albo pięć tysięcy złotych i przekazane gdzie? <clears throat> Częściowo na policję, a częściowo, aby była jeszcze bardziej efektywna, a częściowo dla proboszcza miejsca, które, którego spokój kultu został naruszony. No takie prawo wyrównywałoby naruszoną sprawiedliwość, dlatego że, że proboszczowie wręcz by sobie życzyli manify w swoim kościele. To bardzo by podreperowało ich, ich finanse. <clears throat> Bo wyobraźmy sobie dziesięć tysięcy z grupy trzydziestu osób, to jest trzysta tysięcy złotych. <clears throat> Co jeszcze można powiedzieć o prawie i administracji? Że <clears throat> w ogóle te, ten cały twór legislacyjny, a także egzekucji tej legislacji, bo administracja, sądownictwo ma, ma ta władza stanowienia prawa ma, ma tworzyć legislację, natomiast rząd, czyli organa, organy administracyjne mają egzekwować to wszystko. No więc i jedna władza y, sądownicza, też władza ustawodawcza, czyli parlamentarna, i władza administracyjna, czyli egze, egzekutor, to są trzy władze, które mają mandat społeczny, dlatego że czy to pośrednio, czy to bezpośrednio zostały wybrane przez nas, przez naród, przez wybory, przez wyjawienie woli każdego z nas. Dlatego <clears throat> wszelka rewolucja, która próbuje kwestionować jakąkolwiek z tych władz, czy to Trybunał, czy to Sąd Najwyższy, czy to, czy to parlament, czy to prezydenta, czy to rząd, no to kwestionuje mój wybór i twój wybór, i nasz wybór. To, czyli ktoś siłą, gwałtem próbuje, wojną domową, przemocą, próbuje e, kwestionować nasze wybory. Otóż demokracja, która powstała tylko w Europie Zachodniej i jest wykwit, wykwitem naszej kultury y, łacińskiej, kultury zachodnioeuropejskiej, nigdzie indziej ona nie powstała. Y, otóż demokracja polega na tym, że potrafimy wymienić władzę albo wpłynąć na władzę nie przemocą militarną, nie poprzez wojnę domową, czy wojnę zaborczą, czy wojnę, czy rewolucję, czy jakikolwiek inny gwałt, taką czy inną rewolucję, na przykład rewolucję przez manifestację agresywną, a więc potrafimy wpłynąć na władzę, czyli zmienić władzę nie poprzez siłę, przemoc i gwałt, ale poprzez spokojne podniesienie ręki lub niepodniesienie ręki. Poprzez like albo hate, poprzez mm, like albo, albo hate, ale nie poprzez przemoc. Stąd kto potem sprzeciwia się tej władzy w ten sposób wybranej, no to sprzeciwia się całemu narodowi, sprzeciwia się naszym prawom, sprzeciwia się, sprzeciwia się demokracji, sprzeciwia się właściwie narodowi, sprzeciwia się tobie i mnie. <clears throat> I może ostatni temat, chcę zakończyć ten, ten filmik. Czy Kościół powinien się wtrącać do polityki, mieszać się do polityki, czy nie? Otóż już kiedyś mówiłem to w jakimś innym filmiku, że co innego jest wtrącać się do polityki, mieszać się do polityki, a co innego, czym innym jest Uprawiać politykę. Otóż Kościół powinien wtrącać się do polityki, mieszać się do polityki, jak najbardziej powinien, natomiast nie powinien uprawiać polityki. Co to takiego uprawiać politykę? To znaczy, to są działania zmierzające do zdobycia władzy, następnie działania a, mm, usiłujące sprawować tę władzę zdobytą i wreszcie wszelkie działania wokół tego, aby tę władzę zdobytą wcześniej i już sprawowaną jak najdłużej utrzymać. To jest właśnie moim zdaniem uprawianie polityki. Otóż Kościół nie powinien ani starać się zdobyć władzę administracyjną, czy ustawodawczą, czy, czy sądowniczą w kraju, ani nie powinien sprawować tej władzy administracyjnej, sądowniczej czy legislacyjnej w kraju, ani nie powinien dążyć do utrzymania. <clears throat> Otóż moim zdaniem Kościół ani nie zdobywa tej władzy, ani nie sprawuje tej władzy, ani nie próbuje jej utrzymać. A więc Kościół w Polsce nie uprawia polityki. Kościół w Polsce się tylko do polityki bardziej lub mniej, moim zdaniem za mało w ostatnim czasie wtrąca, miesza. A tacy ludzie jak Mojżesz w Egipcie z faraonem, jak Eliasz na górach Karmelu i z Jezabel oraz tam z Achabem czy Achazem, królem, królem izraelskim, oni się mieszali do polityki, mieszali się do ich rządów, oni ich strofowali, oni ich karcili, oni wymagali ładu moralnego, ładu duchowego też, możliwości kultu Bożego na przykład. Tak samo inni prorocy, Jeremiasz, który się wtrącał i mówił, jaka jest wola Boża co do narodu żydowskiego, że powinien się poddać Babilończykom. On nie próbował zdobyć władzy, ale on strofował naród i on strofował władców. To samo Jan Chrzciciel strofował naród i strofował władców i to mówił Herodowi, że wziąłeś sobie żonę, która nie jest twoją żoną. Za żonę wziąłeś, wziąłeś kobietę, która jest żoną innego. Oddaj. Strofował władcę. Naruszał jego dobrostan, jego spokój, podważał jego autorytet moralny, przynajmniej w oczach ludzi. No ale trudno. Non possumus. Wyszyński jest to samo. Stanisław Biskup, święty Stanisław Szczepanowski z Bolesławem Śmiałym też optował za narodem w tym sensie, że możesz karcić naród królu, ale niezbyt ostro. Nie zanadto <clears throat> bezwzględnie. <clears throat> Tak Popiełuszko też strofował rządzących bardzo delikatnie, notabene. Wszak nie był jastrzębiem. Tak więc <clears throat> Kościół ma być jak pies pasterski, ma szczekać widząc wilka, również w owczej skórze, tym bardziej wilka w wilczej sierści. Ma szczekać.
Od tego jest. Ma być jak sól. On, ta sól się ma różnić od reszty potraw, dodając im smaku. Nie ma przesolić, czyli uprawiać polityki, ale ma dosalać potrawy, czyli, czyli wtrącać się, mieszać się z tymi potrawami. Kościół, który nie będzie się mieszał, nie będzie się wtrącał, przestanie być solą do potraw. Co zrobią z taką solą, która już nie jest do potraw, bo zwietrzała, bo, bo już nie jest solą? Dziękuję Wam za uwagę i wkrótce kolejny filmik na, na inne tematy. Cieszę się, że przynajmniej w ten martwy sposób mogłem się z Wami spotkać. Do zobaczenia. Trzymajcie się.